Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko Jezusa i Matko nasza, Tobie ze wszystkim się oddaję. W moim doczesnym życiu i po śmierci mojej, w moim nieszczęściu i cierpieniu, gdy krzyż na mnie się zwali, teraz i zawsze chcę należeć do Ciebie. Maryjo, Matko Jezusa i Matko nasza, Tobie ze wszystkim się oddaję. Matko, do Ciebie wołam. Matko, w Tobie nadzieję pokładam. Matko łaskawa, bądź zawsze przy mnie. Matko przemożna, bądź mą obroną. Matko, przybądź i pomóż mi się modlić. Matko, przyjdź do mnie i broń mnie. Matko, przyjdź i pomóż mi w cierpieniu. Matko, przyjdź i pozostań przy mnie. Ty jesteś władna mi pomóc, o łaskawa. Ty możesz mi pomóc, bo jesteś przemożna. Ty mi pomożesz, gdyż jesteś wierna. Ty musisz mi pomóc, bo jesteś Matką miłosierdzia. O Matko łaskawa, chrześcijan ostojo, ucieczko grzeszników, bramo do raju, ziemi nadziejo i niebios ozdobo, strapionych pociecho i ich opiekunko. Od wieków nie słyszano, byś nie wysłuchała modlitwy swego dziecka. Dlatego we wszystkich życia mego sprawach wołam z ufnością. Bądź przy mnie w każdy czas. Maryjo, Matko moja, wołam z ufnością i pełna nadziei, że mnie nie opuścisz. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach.
Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.